Witajcie w kolejnym dniu. To jest nasz gasbank. Mamy gasbanka, to się chyba nazywa Duo. Tutaj tankujemy. Tutaj idzie do kuchenki gazowej. W normalnej butli mamy tylko i wyłącznie to wyjście i wejście zarazem można w obie strony jakby używać. No w przypadku gasbanka i tego typu butli osobny jest wlew gazu i wylot gazu. I teraz z tego, co się nauczyliśmy już w Korei, to tym nie wolno, nie można dotankować, bo jest zawór, czyli w tą stronę nie działa, on działa tylko w jednym kierunku wylotowym i tak samo to działa tylko i wyłącznie w kierunku, znaczy nie wiem, czy działa w obie strony, ale nie działa w jedną stronę, bo jak odkręcimy, teraz tutaj już nie ma nic, więc nic nie leci, ale wtedy stąd wylatuje, stąd nie wylatuje, więc one są jakby jednokierunkowe, ten działa do, ten działa na zewnątrz. I teraz właśnie co zmontowałem już tutaj na sztywno, wszystko jest pięknie doczepione, tutaj jest trzy jakby są gwinty chyba, z tego co tak to widzę. I mamy tutaj na końcu pięknie zmontowany końcówkę, piękną zmontowaną końcówkę, tutaj uszczelnioną. Więc normalnie tego węża, co tutaj widzicie, on był na zewnątrz wystawiony i końcówka europejska, ta włoska, a tutaj mamy podłączoną teraz końcówkę azjatycką, a tak naprawdę złącze o nazwie POL, które jest używane w Stanach, w Australii, ponoć też w Wielkiej Brytanii gdzieś można znaleźć. No i w całej Azji, tak naprawdę cała Azja, wszystkie butle gazowe w Azji mają to złącze POL. Dokładnie opisujemy jak podłączyć te butle, opisujemy w naszym e-booku, więc link jest oczywiście w komentarzu dla zainteresowanych. My się przygotowujemy do Japonii, jedziemy właśnie znaleźć miejsce, gdzie będziemy tankować butle. W tej miejscowości są dwie, w tej miejscowości, w tym rejonie tak naprawdę są zaznaczone dwa punkty. W jednym już byliśmy parę miesięcy temu, więc będziemy próbować jechać najpierw do drugiego punktu, tego, do którego nie byliśmy, a jeśli nie da rady, no to wtedy wrócimy się do tego, co już byliśmy. Tam też w okolicy jest fajny bazar z warzywami, na którym byliśmy parę miesięcy temu i też parę dni, z tydzień temu byliśmy. Zatem też pojedziemy sobie po tanie warzywa i zapasy, miejmy nadzieję, przed Japonią, bo już Japonia zbliża się i jest stresik w kontekście auta, tak jak wspominałem w ostatnim odcinku. W kontekście nas i psa nie ma problemu, bo już mamy wszystko zatwierdzone, więc jedziemy na drugą część miasta ogarnąć kwestię zatankowania butli gazowej. Dlaczego jeszcze tankujemy butlę gazową przed wjazdem na prom? Ponieważ w Japonii jest dużo trudniej zatankować. Tak jak w Korei można znaleźć punkty tankowania gazu i jest łatwiej, natomiast w Japonii podobno trzeba mieć jakąś subskrypcję czy jakiś abonament wykupiony, żeby to wszystko można było użytkować, więc jest dużo trudniej, aczkolwiek jest parę punktów i to zweryfikowanych nawet ostatnio przez tych znajomych internetowych z Włoch, więc tutaj dałoby radę, ale żebyśmy nie oszukali, żebyśmy nie mieli problemu, że będziemy teraz miesiąc bez gazu jeździć, a idzie zima, to oni, ci Włosi, zalecali, żeby zatankować i oni przez pół roku praktycznie nie musieli tankować, więc ta butla, jak już raz zatankujemy, jest opcja, że nie będzie trzeba jej tankować już w samej Japonii, bo teraz nam wystarczyła na 4 na 5 miesięcy, tak, więc jest szansa, że może w Japonii będziemy więcej jeść na mieście, może mniej będziemy gotować, używamy teraz więcej prądu, chociaż może w zimę będzie mniej tego prądu, więc zobaczymy. Może raz maksymalnie trzeba dotankować, a tak czy siak jestem przygotowany, bo to już pokazałem w którymś odcinku. Mam tutaj właśnie te złącza, bo to jest damskie i mam też męskie te złącza POL, więc będę w stanie zrobić jakiś adapter, żeby zatankować butlę właśnie tutaj, zmieniając tą końcówkę na męską i złączając ze sobą dwie butle i grawitacyjnie dałoby radę to ogarnąć, bo jest taka metoda właśnie awaryjna. Jeśli nie znajdzie się miejsc, tak ludzie, nie wiem, w Afryce, słyszałem, jak ktoś kamperem był, czy tam jakimś autem 4x4, to właśnie też awaryjnie można tankować w sposób grawitacyjny, a ja tutaj mam wszystkie przejściówki, adaptery pod Azję, tak, bo tak naprawdę wszystkie europejskie przejściówki, które są tam chyba 4 adaptery, konektory, one tutaj nie zadziałają, aczkolwiek znajomi Belgowie Kambodży zatankowali w jakiś sposób. Nie wiem jak, nie jestem w stanie tego pojąć, ale udało mi się zatankować. Natomiast najłatwiej jest właśnie jest to złącze POL, które można dostać w polskim sklepie. Link jest w e-booku. Teraz nie przypomnę sobie nazwy sklepu i w niemieckich sklepach z LPG też 2-3 sklepy są, więc można to dostać, te adaptery, jak ktoś ma właśnie butlę z jednym wyjściem, tak? Czyli jak masz jedno wyjście, tylko to możesz tankować zarówno i używać tego złącza w obie strony. Wtedy ten adapter z tego europejskiego na POL w zupełności wystarczy. Natomiast jeśli masz tutaj właśnie, jak masz właśnie taki wąż, który tutaj normalnie używaliśmy do wlewu w Europie, no to tą końcówkę tutaj takiego złącza w Europie nie znalazłem. Może dałoby radę przez jakiś AliExpress, Taobao znaleźć, natomiast to kupiłem w Tajlandii do miejsca, gdzie tankują gaz chyba za 50, 500 batów albo 400 batów, no gdzieś 50-60 zł taką końcówkę kupiłem i do tego adaptery, więc to już tego raczej w Europie nie znajdziesz. A wydaje mi się, że najłatwiej w kontekście właśnie wyjazdu w Europie, jeśli ktoś mieszka w Wielkiej Brytanii, w Szkocji, można takie butle z tą końcówką tutaj dostać i wtedy masz całą Azję ogarniętą. Więc spotkaliśmy Niemców w Tajlandii, którzy mieli butlę europejską i europejską ze Szkocji, która okazało się, że ma złącze amerykańskie POL o wdzięcznej nazwie. No ale dobra, nie przynudzam o gazie, jedziemy szukać, zatankować ten gaz, żeby w Japonii mieć spokój. To dzisiaj mamy tak naprawdę jedną z ostatnich takich dłuższych jazd. Mamy 30 km, gdzieś 45 minut jazdy.
Więc już tak długo w Korei jeździć nie będziemy.
600 meters, take the right down Hong
Mamy jeszcze później dojazd do lotniska, ale to jest gdzieś do lotniska, do portu, to jest gdzieś pół godziny jazdy. Ale tak ostatni raz bez celu, nazwijmy to, w sensie bez tego <laughs> powrotu na parking, no to będzie właśnie dzisiaj ostatnia przejażdżka. Jedziemy zatankować gaz, ale także jakieś warzywa kupić, tak jak wspominałem, i być może jeszcze do jakiegoś sklepu wstąpimy typu No Brand, żeby zrobić ostatnie zapasy przed Japonią.
300 meters.
Takich tuneli w Korei pokonywaliśmy setki, więc tutaj jeśli chodzi o rozwinięcie infrastruktury drogowej, no to jest na idealnym poziomie, tak więc takie mini podsumowanie od czasu do czasu będę tutaj.
Jak w Chinach, nie? Te tunele.
Jak w Chinach, tak, tutaj zdecydowanie bardzo podobny poziom, więc tutaj Polska, czy nawet Niemcy, czy coś, to mogą się schować tutaj, jeśli chodzi o ilość tych tuneli i jakość dróg, no to wiadomo, że jest europejska, ale ilość tuneli, no ja nie wiem, nigdy tak dużo nie jeździłem po tunelach w trakcie całej podróży po Azji, jak w Chinach i w Korei.
To jeszcze tutaj ja dopowiem, niezwiązane z tunelami, że właśnie sobie rozmawiamy z Darkiem, że bardzo powietrze w Korei zrobiło się teraz suche na zimę i zaczynamy to mocno odczuwać. Znaczy ja bardziej, Darek mniej. Darek mówi, że on w nosie czuje, że to powietrze jest suche, a ja czuję generalnie w całej twarzy i tak jakby w gardle, przełyku, że powietrze jest suche i muszę dużo pić i jakieś tam pomadki stosować na usta i tak dalej. Także pierwszy raz taka sytuacja w sumie od kiedy z Polski wyjechaliśmy.
I jeszcze w aucie Webasto używamy, tak?
Tak, i używamy, Darek dobrze mówi, używamy w aucie Webasta, bo Darek się już pewnie pochwalił, że najprawdopodobniej naprawił nasze Webasto, bo przynajmniej wyeliminował błąd. Więc teraz grzejemy sobie tym Webasto i faktycznie to bardzo wysusza powietrze. Nawet się zastanawiałam, czy nie kupić jakiegoś nawilżacza, ale to jest kolejny klamot do włożenia, a mamy tych klamotów w sumie sporo. Teraz kupiliśmy też takie ogrzewanie, też wam pewnie Darek pokazywał, a mówił, no takie na kartusz gazowy, śmieję się, że taki przenośny koksownik, to w sumie trochę wygląda jak lampion taki, lampiono-koksownik, więc to jeszcze mamy kolejny klamot do wożenia, więc już chyba nie kupimy sobie nawilżacza powietrza.
Mówiłem, ale jeszcze nie pokazywałem.
Mamy nadzieję, że w Japonii będzie troszkę bardziej to powietrze wilgotne, bo zdecydowanie lepiej nam się funkcjonuje w takim wilgotniejszym powietrzu. Ja to w ogóle chora jestem, przeziębiona, ale to inna sprawa, bo pewnie słyszycie, jaka ładna tęcza. A i co jeszcze? Rozmawiamy a propos Korei, bo zaczęliśmy, znaczy ja bardziej zaczęłam, a tak się przysłuchuję, jak czasem na głos czytam, książkę taką o Korei Wacława Sieroszewskiego. Ja słyszałam o tym autorze kiedyś, natomiast nie przejrzałam nigdy jego tekstów. Natomiast pani Marta, Marta pozdrawiamy, wspominała nam o tym autorze i dorwałam tą książkę, znaczy w sensie fragment jest dostępny w necie, online za darmo, więc sobie zaczęłam niedawno czytać, jestem na samym początku i pokazuje to, jak Korea wyglądała W roku tam 1800 którymś.
No, to bliżej XIX, XX wieku.
Tak, bliżej tutaj XVIII, XIX, XX wiek. I opowiada, pokazuje, jak bardzo, jaki ogromny przeskok zrobiła Korea, jeśli chodzi o rozwój swojego kraju. A co więcej, wydaje mi się, że Marta mówiła nam coś takiego, że był taki okres, jak tutaj jeszcze obie Koree były połączone, że ta część Półwyspu Koreańskiego, która jest na północy, czyli aktualna Korea Północna, była bardziej rozwinięta niż ten obszar południowy. I ta książka też tak jakby to pokazuje. Na przykład opowiada o mieście tutaj Busan, które było nazywane Fuzan, i opowiada, że to było bardzo nierozwinięte miasto. No teraz jest drugie co do wielkości w Korei.
Average speed camera in 1 kilometer.
No język jest taki trochę toporny, trochę jak u Ossendowskiego, którego też mi się ciężko czytało, trochę jak u Grąbczewskiego.
Speed limit is 80 kilometers per hour.
Aczkolwiek jak na razie chyba Grąbczewski mi się najbardziej podobał. Tutaj te opisy nie są takie ciekawe i trochę takie niejasne dla mnie, no ale zobaczymy, jak to skończę czytać.
Average speed camera in 500 meters.
A widzicie, tunel się ciągnie i ciągnie i się skończyć nie chce.
Speed limit is 80 kilometers per hour.
I jest tutaj odcinkowy pomiar prędkości.
In 600 meters, enter the Sansung Tichi.
I opłata.
The toll is 2600 won.
A, i opłata. No nieładnie.
Use lanes 1 and
Patrzcie, jesteśmy na stacji tankowania butli gazowych. Zaraz wam próbuję przybliżyć. I tutaj Darek walczy. Ja tym razem zostałam w aucie, bo jak mówię, jestem trochę przeziębiona. Ale widzę, że wstępnie się dogadał z pracownikiem, bo chyba pan chce tankować. Zobaczymy, czy uda się zatankować. Za pierwszym razem mieliśmy problemy z zatankowaniem tej butli. Tam jakoś, nie wiem, nie do końca to dobrze podłączali, to się wyrzucało nam. Ale teraz wydaje się, że się tankuje. Także zobaczymy. Dobra, słuchajcie, trochę wezmę tą kamerę. Czekajcie, spróbuję to zrobić tak. O, zobaczcie, obrócę tak. O dobra, to teraz jakby nie wygląda, że ich kameruję chamską. Trochę obróciłam kamerę. A tam przyjechał kolejny samochód do tankowania. Także Darek przyjdzie, to wam pewnie dokładniej powie, jak się z tym gościem dogadał. Ale oby się udało, bo w Japonii jest podobno bardzo ciężko zatankować butle, bardzo ciężko.
No to operacja udana, pacjent żyje, śmieje się.
Coś tam pan trochę kombinował, że niby coś tam nie pasuje, wtyka, no ale oni muszą jeszcze, mają jakby na wcisk te butle, na wcisk chyba są, nie wkręca się.
Dobra, bo wyjaśnij, że my tankujemy do tego gniazda POL.
Ja już z rana pokazywałem, więc na początku odcinku.
A, dobra.
I sytuacja jest taka, że on coś tam kombinował, że niby nie pasuje. No a widziałem, że tam jest adapter. Oni muszą takiego adapteru do wkręcania, więc to złącze POL może być na wcisk, jakiś mają tu patent, albo używają takiej przejściówki 90 i wtedy się wkręca, tak? I użył tej przejściówki, wszystko było pięknie skręcone, ani grama nie uciekało, tak jak za pierwszym razem widzieliście parę miesięcy temu, więc wydaje mi się, że ta butla jest nawet cięższa jak ostatnim razem. Pytał się, ile kilo ma wejść, no napisane, że tam w okolicach 10 kilo. Wydaje mi się, że 9 kilo zatankował i koszt czegoś takiego 22 tysiące, nie wiem, 55 zł powiedzmy, tak, za zatankowanie butli, więc 3 zł 20 litrów, no to taka cena jak w Polsce powiedzmy, tak może minimalnie taniej, więc ten gaz jest na podobnym cenie, na podobnej ten i co ciekawe, tu liczą w kilogramach, nie ma takiej jak na stacjach, nie wiem jak jest w Polsce na takich punktach, bo tam ludzie wiedzą ile to tankować, ale tu jest wszystko w kilogramach się ten, nie tak jak na stacjach w litrach, tak, więc 10 kilo to jest gdzieś 21, 2 litry z tego co się orientuję, więc jest szansa, że do końca Japonii mamy sprawę ogarniętą, bo ten gaz jest chyba bardziej napełniony teraz. I tyle, więc życzcie nam powodzenia.
Bo tak, przy pierwszym tankowaniu tego gazu nam sporo uleciało, bo jeszcze dopracowywaliśmy technikę i ci panowie, jak to robić.
I oni też nie byli pewni, oni się bolą, żeby, oni pewnie nie wiedzą, że to jest protekcja, tam pokazuje, że jest protection, tak, że nie przepełnisz tego, a oni się po prostu boją, że za dużo będzie, tak, więc no po prostu tam zrobili byle, żeby było i starczyło nam na całą Koreę, więc akuratnie, więc było...
No właśnie, to jest ciekawe, że tego gaz nam bardzo długo wystarczył.
Wcześniej częściej tankowaliśmy, teraz było na 4,5 miesiąca, tak wcześniej było 3-4 miesiące. No ale nie ma co ukrywać, że teraz mniej gotujemy, jednak mimo, że ceny są wyższe, ale
W sensie jedzenia są wyższe, tak?
jemy więcej na mieście, tak? Więc tego gazu starczyło na dłużej, bo jemy więcej na mieście niż, nie wiem, w Kirgistanie praktycznie, nie wiem, z raz, dwa razy może, no trzy razy może byliśmy, no to praktycznie co drugi, co trzeci dzień jesteśmy, tak?
No.
Więc dlatego tego gazu idzie mniej.
Mam nadzieję, że w Japonii też będziemy dużo jeść na mieście, że jedzenie będzie tańsze i lepsze, smaczniejsze niż to koreańskie i że ten gaz nam wystarczy.
I przy tej butli też tego adaptera musiał użyć, ale dobra, więc normalna sprawa.
A, okej.
Dobra, jedziemy zrobić zakupy ten. Nie wiem, czy jeszcze bankomatu nie musimy wziąć, bo tam płatność gotówką, a mamy na Kasi pomidory.
Okej, zobaczcie. Sami sobie chilluję pod hotelem. A to jeszcze mogę pokazać tego pana. Słuchajcie, on też ma taką małą butlę i też Darek mówi, że tego adaptera musieli użyć dla niego.
Tak, więc tylko te duże butle. Tak, jest wkręcane, gdyż jest wkręcane. Chociaż czy to z zewnątrz, wewnątrz, no nie wiem, no troszkę inaczej. No dobra, już dzisiaj odcinek nazwiemy odcinek gazowy. Słuchajcie, tutaj zaraz będzie widać, więc już zawczasu, tutaj Kasia słusznie zauważyła. Zobaczcie, w tym oto miejscu, mam nadzieję, że dam radę przybliżyć, dam.
Zielone.
I tutaj jak otwiera się firma, to używają takich wieńców, nie wiem jak to nazwać, do pokazania, że firma się otworzyła. Wygląda to jak na pogrzeb w Polsce, ale to jest tylko i wyłącznie informacja o tym, że jest nowa firma otwarta i tak w taki sposób świętują. Słuchajcie, dojechaliśmy do naszego targu takiego tak naprawdę bazarku. Nie nagrywałem wcześniej i wewnątrz, ponieważ już zamykali go, więc musiałem szybko wejść, zrobić zakupy. Właśnie już teraz był ostatni moment na kupienie, bo dochodzi 16. I po drodze jeszcze miałem problem ze znalezieniem bankomatu, zatem tutaj postanowiłem, że tylko nagram efekt finalny. Banany gdzieś koło 9 zł. Pomidory w okolicach, to nie wiem, według mnie to jest 2 kilo, gdzieś 25 zł. Tak samo te drugie pomidory, jedno, drugie, bardzo, bardzo ładne pomidory. Sałata, nie wiem, coś takiego z 5-7 zł, więc dosyć tanio. I uwaga, tego jeszcze nie mieliśmy na wyjeździe w Korei przynajmniej. Pieczarki, tutaj nie wiem ile tego jest, ale myślę, że z pół kilo, gdzieś 12 zł. Mamy sobie taki ginger, czyli imbir w formie takiego syropu na rozgrzanie. Myślę, że z kilo cebuli, cytryny, a było w okolicach 12 zł. I awokado, to chyba najdrożej wyszło, chyba ze 20 zł, czyli 5 zł za sztukę. Wcześniej mieliśmy lepsze stanowisko, ale już gościa nie było, bo już ogółem ludzie się pakowali. Więc mamy zapas na końcówkę Korei i na początek Japonii. A sami tutaj chcę odpoczywać. Godzina 16:30 i już te niezłe korki są, ale specjalnie pojechałem darmową drogą. Zobaczcie tutaj. Jesień w Korei.